Hej, hej, witajcie w Gwinciku po świętach. Mamy troszkę golda, zrobimy sobie opening jednej aż beczki. Będzie super i taki mały tip dla was. Włączcie sobie samouczek, bo tu jest inny po tym update'cie. I dostaniecie za kolekcję kart właśnie 100 golda na jedną beczkę i tu dostaniecie za tworzenie talii dostaniecie 50 fragmentów i tutaj chyba też 30 jeszcze. Później się wrzuci, także macie 100 golda i 80 fragmentów za ten samouczek. Tutaj sklep i za tą walkę nic nie ma, ale za tą resztę jest. Albo zrobiłem to wcześniej i po prostu nie było, albo tylko za te segmenty jest. Nie wiem, ale na pewno coś jest za samouczek. Sprawdźcie sobie. Tutaj będziecie mieli napisaną nagrodę do uzyskania, nie? Dobra, to my sobie wyjdziemy z tego. I rankingi niestety spadłem, trochę przegrałem. Trochę wygrałem, no wiadomo, raz na wozie, raz pod wozem. I mamy 1200 niecałe i 3858. Trochę spadłem, byłem 1500, ale spoko. Dajcie znać, jak tam u was i łapeczka w górę. Lecimy z koksem, może coś tam troll odpali dzisiaj.
Gość w sklep, sklep w sklep.
No pewnie wbijemy jeszcze drugą beczuszkę.
O, robim trach.
To później. I zagramy sobie północą. Zrobimy już taką ładną kolejeczkę. Północ, potwory, Skellige, Scoia'taele, nie?
A,
Już wiadomo. Spoko.
więcej.
Uuu, ale piękne karty. Teraz dostajemy dużo tych fragmentów, to w sumie ta beczka nie jest aż taka zajebista.
Beczki na
Ale dobra, dobra. Teraz tak, do czego ja muszę wrócić? A, do północy. Złota północ. A właśnie, będziemy sobie grali na jednym odcinku dwa rankedy i różnymi taliami z tej samej frakcji, nie jakby. Mamy Wiedźmini Czarodziejki i tu mamy tą złotą północ, czyli zagramy sobie jedną tą, drugą tą. Zobaczymy, jak tam się ciupie tymi, bo zwykle gram ostatnio tą pogodą, ale mnie tak załatwiają, albo mają bombę dwimerytową, albo mają czyste niebo. Nie wiem, jak się uchronić od tego, albo nie grać po prostu pogodą, no. Bo wszyscy są odporni. Ale dobra, złota północ. Zobaczmy, co tam mamy. Czy coś nowego mogę wrzucić? Ze złociszy. Zwierciadło. Nie wiem, tu mam duże jednostki. Jak Dijkstra wleci, to bez sensu. Ostatnio było dobre, nie? Kajdany na Filippę. O, to było mistrzowskie. Jedne kajdany? Ta, tu gramy na złote, to nie ma co. To tylko na rywala będzie. Ta talia sprawowała się dobrze. Gramy bez pogody. Chyba bez tego. No nie wiem, tu nic nie wymyślę. A ze srebrnych? O, nie mam żadnych... O, te karty biją.
No ale Iris czy Sabrina? Takie kombo w czarodziejkach wrzucę. No, tutaj zagramy sobie taką normalną talią podstawową złociszy. A tutaj może Quen. Wezmę sobie jeden Quen. Albo dwa, bo na Elitę albo na Margaritę można wrzucić i na Wes. Dobra, to mi się przyda. I przydałaby się Keira, tak widzę. To też jest czarodziejka, to może do tamtej talii. Chociaż tu by się bardziej przydała, bo te karty potrzebuję. Dobra, dobra, fajnie. 28. Nie wiem, czy coś nie wywalić teraz. Powinno być ok. Grzybków nie, bo chociaż... Nie, dobra, nie chcę tych grzybków. Henselt, Henselt. Dobra, to zaczynamy. Rankingi Złota Północ. Uhuhu. Nie wiem, czy grałem w ogóle rankeda tą talią. Może być krucho. Z tymi nowymi mechanikami. Bo tutaj nie mam za bardzo dużych nowych kart. No dobra. Trzeba się sprawdzić.
Jakieś ostatnie słowa?
Żołnierze! Do ataku!
I jak tam u was poziom? Bo ja teraz nie grałem przez święta za bardzo. Trochę jestem w tyle. To się przyda bardzo. Druga elita nie. Medyk spoko. Znak Quen, kajdany. Kajdany na niego? Nie wiem, ostatnie życzenie zostawię. To jest tu wszystko super. Kajdany. U niego kajdany. No może być jakiś rzeźnik, który ma Kejrana, więc zostawimy. Czyli tak. Pyk.
Redania!
Wskrzeszę wszystko? Chyba nie wskrzeszę później. No to pierwszą rundę spróbujemy wygrać. Odrina nie puszczę na pewno, ale mam dwóch medyków, to
Nie lubię gadać po próżnicy.
dwie karty chociaż wywalę i posiłki.
Opór jest bezcelowy.
Fuck you.
Nie pocisz się w tej kurcie?
Kurde, mogłem to Quen.
Dark Ruady!
Okej.
Oddział za mną! Śmierć!
Ozłocić tą całą kurde linię?
Nie, chyba nie opłaca się. Nie chcę wywalać tylu kart. Ja spasuję. Najwyżej ma ten mróz.
Jakieś ostatnie słowa?
O! Ała. Ała. Chociaż teraz ładnie Filippa by to ogarnęła. Odrin nie wiadomo na co. Idziemy z Filippą? No myślę, że warto. 22. Fajnie jakby wrzucił mróz albo coś. Chociaż nie. Dobra, dawaj, pompuj, pompuj. Gromem. Kurde, pasuje. To lipa, ja mam bardzo mało kart. W ogóle bym to wygrał? Nie, nie wygram. 10. Nie, w ogóle tego nie wygram, dobra. Bez sensu. Na Eredina to poślę. Ale lipa, lipa. Tą talią chyba nie mam szans. Tak jak mówiliście. Albo potwory, albo zasadzki na scoiatael, albo te grzybki. Inaczej to się nie da grać. Baba wodna, no ja pierdolę. Zobaczymy, co mamy.
Nie pocisz się w tej kurcie?
Piąteczkę. To bym musiał sobie osłonić. Albo Odrina sobie osłonię. Aha, chyba sobie osłonię Odrina. Jak zdążę. To tak, wrzucamy tutaj.
To jest.
To by przeżył chłop, bo nie ma medyków. No, ostatnie życzenie. Nie wiem, czy tą Filippę nie wywalić. W końcu to 10 punktów dla rywala. On chyba nie rzuca tak w jeden rząd. Nie, nie, nie. Nie za bardzo. Dobra. Chociaż... Tu ma dychę, tu ma dychę. O. Dobierz karty i odrzuć karty. Dobra, może coś wleci. Yennefer i balista. To jedną balistę. To ozłocenie. Ej, trochę punktów będzie miał. To Filippa niech zostanie. Wywalę to i to.
To za rzeźnik. <clears throat> Zagramy sobie w górę. To by było fajnie ozłocić. No dobra. Oby ta karta wytrzymała. I cała nadzieja chyba w tej karcie jest, to wam powiem. Bo dostanę 5 razy złotą kartę, nie? Okej.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką.
Dobra. On będzie miał to 26 na górze.
Nienawidzę portali.
Przejebane. Szkoda. Dobra, to zrobimy.
Żołnierze! Do ataku!
No chyba przegraliśmy. Nie ma co.
Nie ma ucieczki.
Snel heni herardanej hu.
I to do zera. Oj, to nie ma lekko wam powiem, tą talią z potworami. Nie, przejebane. Dobra. To bierzemy jeszcze czarodziejki. Ale jak znowu na potwory, to lipa. Tu mamy 2, 13 level cały czas. I 27 za przegraną. Nie jest tak źle. Wyjdziemy. Teraz te czarodziejki. Muszę sprawdzić talię. Pyk, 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 pyk. Teraz naprawdę już nie ma lekko wam powiem. To jest 26 kart. Gramy na to kombo jednak. Kajdanki. Lustro? Nie, lustro nie. Posiłki. No, posiłki nie. Tylko na medyków by się przydały. Chyba wywalę tego drugiego. Mam do niszczenia? Mam. Mam szile, tutaj pazur. Dobra, dobra. Gramy. Ta talia chyba lepsza będzie. O nie, spadłem znowu. Trzeba to wygrać. 26. A czym gracie w północy?
Pewnie na te grzybki, nie? One nawet są odporne na pogodę w sumie. Czy nie? Chyba tak.
Nie nadużywaj mojej cierpliwości.
Teraz możemy grać, wreszcie nie pogoda. Ojej, ale fatalne dostałem na mapę. Muszę wywalić tak. Raz, dwa. O, Iris, spoko. Iris, okej. Czyli tak, dwóch medyków to sobie mogę spokojnie wskrzesić.
Długo czekałem na ten moment.
Pierwszą wygramy.
Holger Czarna Ręka znów na swoje drakary werbuje. Co ty na to?
Dobra, jak już coś mam na polu, to ładujemy. Spoko, mi pasi. Chyba pasujemy. Jeszcze gromik wrzucić. Nie, gromik tutaj na te dwie karty, bo tu dostaniemy 6, a tak 8. No, jeszcze poczekam z tym gromem. Wystarczy mi punktów. Chyba że mam mróz. Coś tu się wysypuje z kart. To bardzo mocno. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Bo jest 9-7 już. Jak on chce to wygrać,
Pochyl głowę przed Modron Freją.
to on będzie miał 5 kart zaraz. To nie jest dobry pomysł u niego. Chyba że ma dużo medyków. Ale tak czy tak będzie do tyłu bardzo. Ja mam pazur z Iris. Mogę mu rozwalić Filippę.
Koniec gadania.
Masakra. Zagramy sobie tak.
Wstawaj!
Nie jest takie wesołe?
Załatwimy to po mojemu.
O. Dobierze sobie tą kartę. No, Geralta sobie mogę spokojnie zagrać.
Nienawidzę potań.
9-7. No już nie jest tak ciekawie, bo on dostanie Ciri. Aha, a ja będę jechał. No i tylko jedną kartę będę miał więcej. No nie no, to jest masakra. Przed chwilą miałem 4. Miałem mieć 4. I spasować nie mogę.
Już. Mogłem mu rozwalić ten Ciri. Radowidem. Ale niech ma. 10-9. No i teraz ja zaczynam.
Czego chcesz ode mnie?
Dobra, Lambertik.
Niech nas bogowie mają w opiece.
Myszotwór. Spoko, zachowam tego Radowida, może na Lugosa grać. To nie Iris.
Jestem smutkiem.
Pogody raczej tutaj się nie ma co spodziewać.
Nie zawiodę cię. Chwała najdzielniejszym!
Powiedz, że żartujesz.
Dobra. Teraz nie wiem, w który rząd pazurem przeciągnąć. 7-7 kart. Któryś leci pazurem, któryś leci Filippą. Kurde, 4 szóstki na polu?
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Nie no, jak to przegram, to będzie fatalna sprawa.
A niech mnie kraken pochłonie.
11. No nie, przeciągamy to. Już, nie? Już. Najwyżej Filippa wleci. 6, 6. Może mieć róg, hopok.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
Poczekam do samego końca. 11. Byśmy mieli 10. Uuu. Geralt Art może być na mgłę. Zawsze to może być. To nie wiem. Dobra, jedna jaskółka. Wiosny nie czyni. Może mieć pożogę hop.
Nie zawiodę cię.
Nie wiem na co te kajdany. Bazowa, tutaj nic się nie zmieni. Kajdany na Filippę są spoko. A może mieć dwimerytową bombę. Oj, to bardzo. No to nie wiem, czy ja to wygram? Dobra, lecimy.
Dla takich jak ty nie ma litości.
Na pewno ma bombę, bo wymieniał karty.
Nie chcesz płacić w złocie, to zapłacisz krwią.
Czemu tak się stało, że ja teraz mam mniej kart od niego? Jak ja tego nie lubię. Dobra. Nie wiem, jak on to zrobił. Już było 9-6. Ale mnie to ostatnio denerwuje, że jadę ostatni. Bez komentarza. Bez komentarza.
Do lochu z nim.
Modron Freya jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Nie ma to jak porządna zamorska grabież na wiosnę.
Bez komentarza.
Będzie szybko i boleśnie.
Ale to sromotnie dostałem.
To twój zły dzień.
Masakra. Nie no, masakra. Tak dostać pierdol? Aż przykre. To nie wbijemy dzisiaj tego poziomu. Nie wbijemy. 5. Kurde, nie ma nagrody. Tutaj też nie. I 22 do tyłu. Oj, straciłem dzisiaj chyba ze 100 punktów. Fatalna sprawa wam powiem. Ale wrzucę wam te odcinki, już teraz nie będziemy chyba nic wycinać. Jak jest przegrana, to przegrana. Nie ma co się oszukiwać. Mam jakieś karty? No, 6 nowych kart. Spoko. Dzisiaj chyba będzie jeszcze wieczorem drugi odcinek, czyli zagramy sobie Skellige, nie? Mamy dwie talie na Skellige, więc przyłupiemy, przyłupiemy. Ale masakra, masakra tą północą. Dajcie znać, na co gracie. I to będzie na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, nawet mimo przegranej. Hej, hej!